Mars był przedmiotem wielu dyskusji ze względu na swoje podobieństwa do Ziemi, przynajmniej we wczesnej fazie swojej historii. Obecnie na jego powierzchni nie ma wody, ale kiedyś istniały liczne dowody wskazujące, że czerwona planeta była kiedyś światem wodnym, bardzo podobnym do Ziemi. I nie tylko mogła być idealnym miejscem dla powstania życia mikrobiologicznego, ale pod pewnymi względami mogła być nawet lepsza niż Ziemia w tamtym czasie. Wciąż nie wiemy zbyt wiele o biogenezie, ale wiemy, że musiała w niej uczestniczyć woda w stanie ciekłym. Woda jest rozpuszczalnikiem chemicznym życia, więc magia musiała się tam wydarzyć, a Mars miał ją, o czym świadczą kanały rzeczne, zmieniona mineralogia i inne ślady. Jednak w większości modeli, w tym najlepszych, uwzględniono również wulkanizm i wewnętrzne ciepło planety. W przypadku Ziemi były to hydrotermalne kominy oceaniczne lub gorące źródła na lądzie. Mars również je miał, o czym świadczą pochodzą z łazików i wszystkich eksperymentów, które próbując ustalić, czy na Marsie kiedykolwiek istniało życie, doprowadziły do wielu kontrowersyjnych sytuacji, w których Mars faktycznie sugerował, że w przeszłości istniało, a nawet obecnie może istnieć życie mikrobiologiczne, ale nic nie było rozstrzygające. Żyjemy jednak w innych czasach, w których jest bardzo możliwe, że w nadchodzących dziesięcioleciach ktoś postawi stopę na Marsie. Prawdopodobnie raczej wcześniej niż później. Kończy nam się czas na przeprowadzenie bezpośrednich eksperymentów wykrywających życie w sterylnych warunkach, bez udziału ludzi na powierzchni planety. Jeśli zamiast tego, co wydaje się nieuniknione, wydaje mi się rozsądne, aby z wyprzedzeniem wiedzieć, co mogło się wydarzyć lub dzieje się na tej planecie, jeśli chodzi o życie. Przyjrzyjmy się zatem, przyjrzyjmy się przypadkom, w których Mars sugerował coś, co mogło być biologią i dlaczego warto przeprowadzić badania eksploracyjne, zanim wyślemy tam ludzi i narażamy ich lub marsjańskie życie na potencjalnie niebezpieczne patogeny. Oraz co może oznaczać fakt, że na Marsie rzeczywiście istnieje lub istniało życie. Być może pierwszą potencjalną wskazówką jest kolor Marsa, który to czerwona planeta i można to zobaczyć gołym okiem, gdy pojawia się na nocnym niebie. Jej barwy są widoczne dla ludzi od początku ich istnienia, a faktem jest, że tak naprawdę nie mamy pojęcia, jak uzyskała ten kolor. Pytanie dotyczy tlenku żelaza, który w dużej mierze odpowiada za kolor tej planety. Mars jest niezwykle zardzewiały, a jego powierzchnia jest zardzewiała około 2 razy bardziej niż Ziemia. Choć Ziemia również jest całkowicie zardzewiała, ale kiedyś nie było. Tworzenie rdzy jest po prostu procesem utleniania żelaza, reakcją żelaza i tlenu.
Jest to proces chemiczny, ale całkowite zardzewienie Ziemi wymagało nie tylko życia, ale życia fotosyntetycznego, które spowodowało wielkie utlenianie i masowe wymieranie, które powoli zwiększyło ilość tlenu do dzisiejszych poziomów, z wieloma wahaniami na przestrzeni eonów. Czasami było go więcej, czasami mniej, ale tutaj pytanie. Mars jest jeszcze gorszy pod względem ilości rdzewienia, ale z tego co wiemy, nigdy nie miał tak ogromnych ilości tlenu. Więc co dokładnie spowodowało rdzewienie Marsa? W rzeczywistości Mars i Ziemia są dwiema różnymi planetami. Mars jest mniejszy i nie tak zróżnicowany jak Ziemia, więc więcej żelaza z Ziemi zatonęło w planetę z powodu jej większej grawitacji na początku i obecnie jest stopione we wnętrzu i tak dalej. Dlatego Mars ma więcej tlenków żelaza na powierzchni, które nie zapadły się tak głęboko, a Mars nie był w stanie przetransportować ich tak dużo poprzez ponowne stopienie ze względu na mniejszy rozmiar. Ale jak w ogóle doszło do rdzewienia? Nie ma na to jednoznacznej odpowiedzi. Tlen jest powszechny we wszechświecie i nie potrzebuje życia, aby występować w odpowiednich warunkach. We wszechświecie żelazo może rdzewieć, ponieważ tlen jest bardzo reaktywny i lubi łączyć się z żelazem. Jedna z teorii głosi, że magma na Marsie, magma Marsa, nie była wystarczająco gorąca, aby zniszczyć tlenek żelaza pozostały po reakcji tlenu odziedziczonego po mgławicy słonecznej i żelaza we wczesnej historii planety. Modelowanie wykazało, że proces utleniania w wymaganej temperaturze odpowiadałby temu, co obserwujemy na Marsie, a także wyjaśnia, dlaczego jest znacznie mniejsze pod względem masy niż jądro Ziemi. Jednak proces ten spowodował zardzewienie całej planety, ale nie wystąpił na Ziemi w podobnym stopniu, dopóki nie pojawiło się życie. Jaka była różnica, pozostaje kwestią otwartą i należy powiedzieć, że to nie ten proces spowodował zardzewienie Ziemi, ale życie na Marsie, geologia, ale ponownie cała planeta, co jest niejednoznaczne w tym sensie, że można sobie wyobrazić, gdzie zardzewienie Marsa mogłoby zostać powielone chemicznie bez udziału biologii, więc nie jest to samoistny wskaźnik przeszłej fotosyntezy na Marsie. Jest niejednoznaczne, ponieważ można sobie wyobrazić, że rdzewienie Marsa mogłoby zostać odtworzone chemicznie bez udziału biologii, więc samo w sobie nie jest wskaźnikiem przeszłej fotosyntezy na Marsie. To po prostu interesująca i wciąż nie do końca zrozumiała osobliwość. Jedno jest jednak jasne. Łaziki marsjańskie odkryły na powierzchni Marsa meteoryty żelazne w stanie niemal nieskażonym, co sugeruje, że cokolwiek spowodowało rdzewienie Marsa nie dzieje się już w tak dużym stopniu na Ziemi, choć nadal ma miejsce, o czym świadczy zardzewiały rower, a przyczyną jest fotosynteza. Kolejny dziwny wskaźnik pojawił się wraz z lądownikami Viking NASA w latach 70. XX wieku.
Były to wyniki słynnego eksperymentu oznaczonej emisji, który wykrył coś metabolizującego składniki odżywcze, co było aktywne w marsjańskiej glebie. Jednak trzy inne eksperymenty przeprowadzone na sondach w ramach serii eksperymentów Life Finding Suite również dały interesujące, ale niejednoznaczne wyniki, które zostały poddane w wątpliwość. Kwestia ta nigdy nie została rozstrzygnięta, a naukowcy zaangażowani w te odkrycia utrzymywali, że odkryli potencjalne życie mikrobiologiczne w marsjańskiej glebie. Biorąc pod uwagę wyniki eksperymentu, były kontrowersyjne. Naprawdę żałuję, że naukowcy, którzy sprzeciwiali się metodologii, nie zrobili tego przed wysłaniem lądowników, a nie po, dzięki czemu eksperymenty mogłyby zostać lepiej zaprojektowane. Ponieważ była to misja NASA, wszyscy znali wcześniej jej założenia, ale nikt nie zgłosił sprzeciwu i do dziś nie wiemy, co wykryły lądowniki. Mamy tylko niejasne i coraz bardziej problematyczne hipotezy na temat tego, jak chemia bez biologii mogła to zrobić. Tak jest w nauce, rzeczy są kwestionowane i poddawane w wątpliwość, tak jak powinno być. Ale ponownie zbliżamy się do momentu, w którym człowiek postawi stopę na Marsie i powtórzenie tych eksperymentów w nowoczesnej formie jest bardzo potrzebne i należy to zrobić teraz, ale sugestywne dowody nie kończą się na eksperymentach Viking. Teraz mamy ponad 200 oddzielnych znanych spadków meteorytów pochodzących z Marsa i tak, niektóre z tych skał wykazują cechy, które mogą być zgodne z działalnością dawnych mikroorganizmów. Najbardziej znanym z nich jest meteoryt Allen Hills 84001, który zawiera struktury wyglądające na pochodzenia biologicznego, ale w rzeczywistości znacznie bardziej skomplikowane niż tylko ten jeden meteoryt. Allen Hills 8401 jest interesujący, ponieważ jest bardzo stary jak na skałę marsjańską, starszy niż większość innych okazów. Zasadniczo mamy do czynienia z jest to lawa, która skrystalizowała się nieco ponad 4 miliardy lat temu, kiedy to, jak się uważa, na powierzchni Marsa występowała woda w stanie ciekłym. W 1996 roku opublikowano badania, w których opisano mikroskopijne cechy i anomalie geochemiczne, wskazujące na aktywność bakterii na Marsie w odległej przeszłości. Ale pojawił się poważny problem. Były one znacznie mniejsze niż jakiekolwiek formy życia mikrobiologicznego wykryte kiedykolwiek na Ziemi. Prowadzi to do koncepcji nanobakterii, czyli teorii, że życie może w zasadzie być znacznie mniejsze niż to, co widzimy tutaj. Została ona nazwana zimną fuzją mikrobiologii. I nadal nie jest jasne, czy coś takiego rzeczywiście może istnieć. A jeśli tak, to czy moglibyśmy to wykryć na Ziemi przy użyciu obecnych metod lub odróżnić od procesów biochemicznych?
Nawet gdybyśmy byli w stanie to zrobić, nadal nie byłoby pewności, czy są to organizmy żywe, czy raczej coś bardziej przypominającego wirusa, co stanowi ogromny problem dla dowodów znalezionych w meteorycie z Allen Hills. Jednocześnie naukowcy, którzy odkryli te struktury w meteorycie, nie zrezygnowali ze swoich badań i kontynuowali pracę. W meteorycie tym znanych jest wiele innych struktur przypominających skamieniałości, ale cała sprawa nadal boryka się z problemem, że sama morfologia skamieniałości nie stanowi jednoznacznego dowodu na odkrycie śladów prymitywnego życia. Geologia bez biologii może czasami wyglądać dość dziwnie, więc dowody z meteorytów pozostają kwestią sporną, ale to nie koniec. Kolejny meteoryt to Noa, który spadł w 1911 roku w Egipcie. Pod koniec lat 90. zespół naukowców 90. lat ubiegłego wieku odkrył dowody na to, że kiedy meteoryt ten znajdował się jeszcze na Marsie, został zmieniony przez wodę i zachowały się obiekty, które ponownie były zgodne z skamieniałymi nanobakteriami. Co więcej, w tej skale znaleziono cząsteczki organiczne, a większość z nich okazała się nie być zanieczyszczeniem pochodzącym z momentu upadku meteorytu na Ziemię. Późniejsze analizy i inne próbki tego meteorytu wykazały, że w całym meteorycie obecne są osady węgla, a niektórzy, mam na myśli kilku niezależnych badaczy, sugerują, że węgiel został zdeponowany przez życie. Argumentem przeciwko tej teorii jest fakt, że węgiel jest jednym z najobficiej występujących pierwiastków we wszechświecie i osadza się wszędzie, nawet bez udziału życia, więc ponownie jest to niejednoznaczne. Kolejny meteoryt, znany jako Sharti, spadł w Indiach w 1865 roku. Ten jest interesujący, ponieważ mimo że spadł dawno temu, miejscowi niemal natychmiast go odnaleźli, więc jest w rzeczywistości bardziej nieskażony niż wiele meteorytów marsjańskich. Ponownie meteoryt ten wykazuje ślady co najmniej wielowiekowej alteracji spowodowanej wodą, kiedy jeszcze znajdował się na Marsie. Ale co dziwne, ma on w swojej matrycy cechy przypominające biofilmy pozostawiane przez kolonie mikroorganizmów na Ziemi, co pozostaje niewyjaśnione i tajemnicze. Ostatni meteoryt to Yamato 0593, który również pochodzi z lawy, która zestaliła się około 1,3 miliardów lat temu na Marsie. Meteoryt ten został następnie wyrzucony z Marsa około 12 milionów lat temu i dotarł na Ziemię, lądując na Antarktydzie około 50 tysięcy lat temu.
Ponownie widać na nim zmiany spowodowane wodą przed lądowaniem na Ziemi, a część jego wnętrza pokazuje sfery bogate w węgiel, ale otoczone obszarami, gdzie jest on całkowicie nieobecny, co jest typowe dla rozmieszczenia takich sfer na Ziemi i skałach przez organizmy biologiczne. Następnie mamy łaziki marsjańskie i tu robi się jeszcze dziwniej, ponieważ jednym ze sposobów próby określenia aktywności życia na Ziemi w historii Ziemi, co jest bardzo trudnym zadaniem ze względu na brak solidnych dowodów z tamtych czasów, polega na poszukiwaniu śladów interakcji w skamieniałościach lub skałach, które obecnie są skałami, ale kiedyś były błotem lub osadami. Są to na przykład proterozoiczne nory wykopane przez Ara oraz, co najważniejsze, stratygraficzne formacje geologiczne stworzone przez życie, które nadal istnieje, czyli skały będące pośrednim dowodem działalności biologicznej. Chociaż są one niejednoznaczne, pozostają dowodem i ponownie staje się dziwne, ponieważ marsjańskie meteoryty mają to w postaci mikrotuneli stworzonych przez coś. Ale ślady takie jak te są niejednoznaczne. Ale tutaj dziwna część. Jeden z łazików Curiosity, który nadal działa, znalazł w Vera Rubin Ridge na Marsie struktury przypominające patyki, które przynajmniej na pierwszy rzut oka wydają się pochodzenia biologicznego. Znaleziono je w skałach osadowych osadzonych przez wodę w kraterze Gale na Marsie i nie ma na nie wyjaśnienia. Wiemy tylko, że najbliższe im są tak zwane skamieniałości iko na Ziemi, które są wynikiem życia. Pytanie brzmi, czy można to odtworzyć na Marsie poprzez pękanie i odparowywanie kryształów. Następnie pojawia się kwestia widocznej mikroerozji i szkieł bazaltowych na Marsie, które pozostają niewyjaśnione, ale jednocześnie szkieł bazaltowych można przypisać przynajmniej pośrednio do powstawania RNA na Ziemi, co ma fundamentalne znaczenie dla wyjaśnienia biogenezy na Ziemi. To nie wszystko. Pozostaje kwestia mat mikrobiologicznych na Ziemi. Maty mikrobiologiczne ulegają skamienieniu i stanowią dowód dawnej aktywności bakterii. Nadal są one wytwarzane i można je znaleźć w zapisie kopalnym sprzed bardzo dawna. Powstają one w płytkich wodach jezior i obszarach przybrzeżnych, a niektóre dowody ich istnienia sięgają co najmniej 3 miliardy 486 milionów lat. Dopóki nie zostaną naruszone, mogą ulec skamienieniu. Problem polega na tym, że niektóre interpretacje danych z łazika Curiosity wskazują, że maty bakteryjne na Ziemi nie różnią się one od ziemskich kopalnych zwinięć, kopuł, dołów i innych wskaźników, które naprawdę przypominają ziemskie skamieniałości kolonii bakterii i płytkie maty wodne. Maty wodne wysychają, odbijają się i robią różne dziwne rzeczy, a dowody z Marsa wyglądają podobnie. Ale oczywiście są wątpliwe i niejednoznaczne.
Pamiętajmy jednak, że możemy być bardzo blisko wysłania ludzi na tę planetę dzięki sektorowi prywatnemu. Zarówno SpaceX, jak i NASA dysponują rakietami zdolnymi do transportu ludzi na Marsa, a sceptycyzm naukowy jest wspaniały, o ile ma się czas, aby to przeanalizować. Ale nie jestem pewien, czy mamy na to czas. Kolejne pytanie dotyczy formalnego odkrycia w 2005 roku przez Europejską Agencję Kosmiczną Mars Express Orbiter dziwnej substancji chemicznej, którą uważamy za płyn balsamujący i substancję rakotwórczą, ale jest to biologiczna substancja organiczna, którą często spotykamy w kosmosie, niezwiązana z biologią w kontekście planetarnym. Zawsze może to być po prostu produkt uboczny utleniania metanu, ale wymagałoby to, aby Mars był naprawdę aktywny geologicznie, a nie nie wydaje się. Ale najnowsze dowody sugerują, że jest bardziej aktywny niż sądziliśmy i może nawet nadal występować w postaci wulkanicznej, choć do tej pory nie była ona zauważalna. W przeciwnym razie mógłby być produktem życia mikrobiologicznego aktywnego na Marsie. Ponadto występują tam zakwity metanu. Metan jest powszechny we wszechświecie, ale na Ziemi jest wytwarzany przez organizmy żywe. Jednak na Marsie metan jest chemicznie niestabilny ze względu na wysokie promieniowanie ultrafioletowe pochodzące ze Słońca oraz ogólny skład chemiczny atmosfery marsjańskiej niszczy go, ale mimo to jest obecny i musi być uzupełniany przez jakiś proces geologiczny lub biologiczny. Nie jest do końca jasne, dlaczego tak się dzieje, ale metan pojawia się, zmienia i koncentruje w niektórych obszarach Marsa, podobnie jak życie, i według jednej z interpretacji wydaje się, że dzieje się to sezonowo, co niekoniecznie oznacza obecność życia, ale wskazuje na coś niezwykłego. Sezonowe uwalnianie metanu może mieć miejsce w geologii, ale planeta nie jest już tak bardzo wulkaniczna, a Curiosity ponownie wykrył dziwne, bezprecedensowe poziomy uwalniania metanu podczas przemieszczania się wokół niego. Wygląda to w pewien sposób tak, jakby bakterie metanogeniczne rozkwitały, podobnie jak najwcześniejsze formy już zbyt wulkaniczne. A łazik Curiosity ponownie wykrył dziwne, bezprecedensowe poziomy emisji metanu podczas swojej wędrówki. Wygląda to w pewien sposób tak, jakby bakterie metanogeniczne kwitły, podobnie jak najwcześniejsze formy życia na Ziemi, stosunkowo głęboko pod powierzchnią Marsa, a gejzery na południowej czapie polarnej Marsa, które po prostu zamarzają i rozmrażają się sezonowo. W wyniku tego procesu woda i dwutlenek węgla mogą ulec sprężeniu pod powierzchnią i wybuchać jako gejzery. Jest to zjawisko bardzo aktywne na Marsie i interesujące dla tak spokojnej planety. Wokół tych gejzerów pojawiają się jednak ciemne plamy i kanały, których nie da się wyjaśnić.
Jedna z hipotez głosi, że kiedy gejzery wyrzucają ciecz i błoto, uśpione mikroorganizmy budzą się i fotosyntetyzują, wytwarzając ciepło i wodę, która zostaje uwięziona w ziemi, podtrzymując je przez pewien czas. Plamy te początkowo mają kolor szary, ale w miarę wysychania środowiska stają się czarne. Jednak procesy chemiczne również mogą powodować takie zjawisko. Jest to po prostu przebarwienie. Ale nie jest jasne, jak mogłoby do tego dojść w tych warunkach. Kolejna dziwna obserwacja pochodzi ponownie z łazika Curiosity w kraterze Gale. Łazik badał 3,5 miliardową próbkę mułowca i wykrył duże stężenia związków organicznych, które mogły powstać i zachować się wyłącznie w obecności siarki. Mieszanka ta przypomina coś, co na 5 miliardów lat i wykrył duże stężenia związków organicznych, które mogły powstać i zachować się tylko w obecności siarki. Mieszanka ta wygląda jak coś, co na Ziemi nazywamy kagens, czyli prekursor ropy naftowej. Obecność czegoś takiego na Marsie jest interesująca, ale ponownie niejednoznaczna. Sprowadza się to do podobieństwa, jeśli to życie pozostawiło takie ślady. Jednak dziwnym szczegółem jest to, że Mars, na którym w przeszłości istniało życie, może faktycznie posiadać złoża ropy. Dziękujemy za uwagę.